Pięć rzeczy, które robią pary w związkach, w których jest bliskość. W małżeństwach, w których jest bliskość, jest szczerość. Szczerość, która polega na tym, że dwoje ludzi nie obawia się okazywać sobie przyjemnych, miłych emocji, radości, szczęścia, czułości, ale także nie boi się powiedzieć o tych trudnych emocjach, które w nich drzemią, na przykład zazdrości, smutku, jakiejś nieporadności. Dwoje ludzi jest ze sobą blisko, jeśli umieją się wzajemnie wspierać, motywować w rozwoju osobistym, w rozwoju zawodowym i ciągną się w górę, a nie ściągają w dół. Pary, w których jest bliskość, rozwiązują problemy na bieżąco, nie zamiatają ich pod dywan, a jednocześnie starają się tak rozmawiać, aby nie obrzucać drugiego człowieka epitetami. Blisko ze sobą są te pary, które umieją się przepraszać wzajemnie. Ci ludzie umieją się przepraszać i wybaczać sobie. Czasem nie wystarczy to zrobić raz na tydzień, czasem to trzeba robić raz dziennie. Małżeństwa, w których jest bliskość, umieją ze sobą spędzać czas ciekawie, ale także siedzieć ze sobą i nic się nie odzywać. Po prostu nie nudzą się razem.